Przenoszę swój kredyt hipoteczny do nowego banku. Rata wzrasta o 600 zł. Cześć, witam Cię u mnie na kanale. Ja nazywam się Ronald Szczepankiewicz, a tutaj rozmawiamy sobie o nieruchomościach, o inwestowaniu w nieruchomości i o tym, jak te nieruchomości mądrze sfinansować. Moi drodzy, od razu do brzegu, szanuję Wasz czas, także nie ma na co za bardzo czekać. Jedyne, co powiem, to to, że nagrywam ten film wyjątkowo w zupełnie innych warunkach niż normalnie, bez kamerki, nagrywam go ze środka samochodu, konkretnie z Poloneza. Dlaczego akurat jest to Polonez, o tym opowiem w jednym z kolejnych odcinków. Natomiast to nie będzie tutaj super wygłuszenia, wiecie, będą jakieś dźwięki, gdzieś tam facet kosi trawę, także dajcie znać, czy w ogóle taka forma Wam pasuje. Takie filmy są dla mnie dużo prostsze, gdzieś tam złapała mnie pewna myśl związana z refinansowaniem, ponieważ faktycznie przenoszę swój kredyt do nowego banku. Jest to kredyt, który będę drugi raz już przenosić. Raz miałem go, początkowo miałem go w Santanderze z oprocentowaniem 8,30 coś tam. Przyniosłem ten kredyt do ING po jakichś 15 miesiącach od momentu, kiedy go rozpocząłem. Kredyt jest na znaczącą kwotę, to jest, zaczęliśmy go spłacać, jak było około 900 tysięcy, teraz jest około 886, minęło już blisko 20 miesięcy, 4000 kapitału, nie? A ratę miałem blisko 7000, nie? Także policzcie sobie, jaka to jest kwota <laughs> 20 rat razy 7000, no to mamy już 140 tysięcy złotych, moi drodzy, a ja oddałem 4000 kapitału. No tak to wygląda, takie były realia rynku, trzeba coś z tym zrobić, więc przyniosłem kredyt do ING na oprocentowanie 6,76 i dzisiaj ten kredyt ponownie przenoszę. Natomiast na początku ten film, no gdzieś tam w miniaturce umieszczę, że przenoszę kredyt i rata wzrasta o blisko 600 zł, bo to jest prawda. I dlaczego ja to robię w ogóle, nie? No wiecie, z jednej strony można powiedzieć, ej, ale po co, nie? Skoro rata ci nie spada, tylko wzrasta. No więc tak, obecny kredyt jest na 886, zostało mi 342 miesiące do końca spłaty kredytu. Oprocentowanie dzisiaj jest 6,78, ratę mam blisko 5800 zł. Początkowo ona była około 7000, tak naprawdę była jakieś 6600, ale tam w Santanderze było ubezpieczenie, no łącznie około 7. Tak, dzisiaj jest na 5800, ale w ING mam dodatkowo jeszcze ubezpieczenie na życie około 500 zł miesięcznie, czyli w okolicach 6300 jest rata. Tak, zobaczcie, odsetki do końca spłaty kapitału 1 120 000. W ogóle ten kalkulator jest petarda, jeżeli chodzi o to, jak on działa. Link znajduje się w opisie pod filmem. Jeżeli chcecie w niego wejść, no to wchodzicie na stronę RM Kredyty, kalkulatory i kalkulator refinansowanie kredytu I otwiera się dokładnie ten, który macie przed oczami. Więc tak, kolejny etap. Czy chcesz przenieść swój kredyt do innego banku? Dwie odpowiedzi. Nie, to co mam jest spoko. Jeszcze nie wiem, ale chciałbym zobaczyć, co mogę ugrać. No i tak, ja mogę przenieść ten kredyt do Velobanku, chcę go przenieść, to jest bardzo ważne, na 6,12%. I to, co jest bardzo ważne, ze względu na mój wiek, ja we wrześniu kończę 40 lat, mogę wziąć okres kredytowania maksymalnie 20-letni, tak? 341 miesięcy to jest 28 lat, a mogę na 20, czyli automatycznie potrzebuję go skrócić o 8 lat, tak? Akurat w tym przypadku spada to o 102 miesiące dokładnie. Z tego powodu rata wzrasta o 560 zł. No bo jest krótszy okres kredytowania, ta sama kwota kredytu do spłaty, oczywiście niższe oprocentowanie, tak? Natomiast no, z racji tego, że jest krótszy okres kredytowania, rata wzrasta. I powiem Wam, że to jest dla mnie jak najbardziej ok. Tak? Oprocentowanie spada o 0,66 punkta procentowego, skrócenie okresu kredytowania o 102 miesiące, rata ok 560 zł do góry, odsetki do zapłacenia są na poziomie 650 tysięcy i zmniejszenie sumy odsetek, czyli z tego miliona, co tu mieliśmy 1 120 000 na 650, czyli o blisko 500 tysięcy mniejsze odsetki. Natomiast to, co mnie tutaj interesuje, no to tak naprawdę to, że no rata jest wyższa. Rata wzrasta, jest 6420 zł, tutaj mamy to napisane. I to jest dla mnie jak najbardziej ok. Ja przyzwyczaiłem się do tego, że mam ratę za hipotekę, za tą hipotekę, bo to nie jest moja jedyna hipoteka, w okolicach 7000 zł i mógłbym podbić tą ratę z powrotem do tych 7, natomiast nie chcę tego do końca robić i w takiej sytuacji by mógł jeszcze bardziej skrócić ten okres kredytowania. Natomiast mi zależy, moi drodzy, na tym, żeby no, obniżyć koszty kredytu to jedno, ale żeby to gdzieś tam w granicach rozsądku wszystko ze sobą mieściło, tak? No, oczywiście jest to sporo, jeszcze więcej płacę niż przed przeniesieniem teraz do tego Velo, ale mam krótszy okres kredytowania o 100 miesięcy. To jest bardzo dla mnie istotne, żeby pozbyć się tej hipoteki, a jednocześnie nie chcę płacić jeszcze większej raty, bo w przyszłości będę kupować działkę i budować dom również na kredyt, a to wszystko wpływa na zdolność kredytową. Także, moi drodzy, no jest to refinansowanie. Przenoszę do nowego banku, ale mam wyższą ratę. Natomiast krótszy okres kredytowania o 102 miesiące, to jest o 8,5 roku, niższe odsetki o blisko 500 tysięcy złotych. I oczywiście będę składać też wnioski nie tylko do Velobanku, ale też do innych banków. Jeszcze nie wiem do końca do którego. Na razie zareagowałem troszeczkę emocjonalnie, ponieważ widzę, że Oczywiście stopy procentowe spadły, oferty w bankach są lepsze, ale oprocentowanie w bankach zaczęło rosnąć. Tak jakby banki już wyceniły kolejną ewentualną obniżkę stóp procentowych. Nawet jeżeli ona nastąpi, to ta oferta nie będzie dużo lepsza. Podobną sytuację mieliśmy przy ostatnich obniżkach w 2023, tuż przed wyborami. Zaraz po obniżkach stóp procentowych mieliśmy najniższe oprocentowanie, one później troszeczkę wzrosło tam o 0,1, 0,2 punkta procentowego. I taką sytuację mamy teraz, więc ja szybko zareagowałem, złożyłem jakby informację w banku, że chcę do Velobanku mieć ten wniosek złożony. Zaklepałem już sobie oprocentowanie na poziomie 6,12. Dzisiaj ono jest już 6,22. Co tydzień się zmienia, w każdy wtorek jest ogłaszane, tak? Więc w Velo już te wnioski gdzieś tam będziemy składać. Kolejny etap to są wnioski do pozostałych banków. Nie wiem jeszcze do którego banku. BNP Paribas ma też dobre oprocentowanie, ale u nich jest ciężki temat z wyceną nieruchomości. U nich jest ciężki temat ze zdolnością kredytową. No jest po prostu tak sobie. mBank ma całkiem niezłe oprocentowanie, ale gorsze niż Velo, więc najprawdopodobniej zakończy się ten temat w Velobanku, a za jakiś czas, może za pół roku znowu, może wcześniej, kiedy okaże się, że ponownie zostaną obniżone stopy procentowe i ponownie, to nie idzie często w parze, i ponownie zostanie obniżone oprocentowanie w bankach, w zasadzie to jest najważniejsze dla mnie, i będzie na tyle korzystnie, że warto, to przeniosę. Być może wtedy wydłużę okres kredytowania. Nie wiem, co będę miał wtedy w głowie, co się będzie działo na rynku. Natomiast na dzisiaj wzrost raty o 560 zł jest dla mnie jak najbardziej ok. Oszczędzam pół miliona na odsetkach, skracam okres kredytowania o 8,5 roku. Także tak to wygląda. Kalkulator z refinansowaniem dostępny jest, jeszcze raz powtórzę, na stronie rmkredyty.pl, łamane na kalkulatory. Wchodzicie na stronę, kalkulatory klikacie, dalej macie refinansowanie. Jeżeli ktoś chciałby z Was, żebyśmy my policzyli za Was, czy w Waszym przypadku opłaca się refinansować, na jakich warunkach, jak to zrobić mądrze, czy macie zdolność kredytową, odzywacie się do nas na rmkredyty.pl, łamane na kontakt, na stronie głównej też to jest. Jeżeli uważacie, że tak, refinansowanie jest dla Was, ale dzisiejsza oferta jest zbyt wysoka, to co daje rynek, zapisujecie się na refinansowy alert, na stronie głównej jest, pojawi się Wam formularz, podajecie informację, w jakim banku macie obecnie kredyt, czy jest one czasowo zmienne, czy stałe oprocentowanie i przy jakim poziomie oprocentowania stałego mamy się do Was odezwać, gdy już oprocentowanie spadnie. Tak? Czyli zaznaczacie na przykład, że mamy się odezwać, kiedy oprocentowanie będzie między 5,5 a 6%, Kiedy spadnie do takiego poziomu, wtedy zadziała automat, odzywa się człowiek od nas z zespołu, on dostaje informację, że ma się odezwać, system go ciśnie, żeby tak było, wy też dostajecie informację, że oprocentowanie na rynku spadło. Także w taki sposób wychodzimy naprzeciw waszym potrzebom. I tak to wygląda. Działamy na terenie całej Polski, w tym również zdalnie. Koszt przeniesienia czy też zaciągnięcia kredytu za naszym pośrednictwem jest identyczny, jakbyście poszli bezpośrednio do banku. No z tą różnicą, że wtedy my dostaniemy tę prowizję z banku, a nie człowiek z banku. Tak? Innymi słowy, tak to po prostu wygląda. Dajcie znać, czy ta forma Wam odpowiada. To jest dla mnie bardzo interesujące, no bo naprawdę siedzę w Polonezie, gdzieś tam czekam na fizjoterapię, facet kosi trawę, lekko okno uchylone, nie jest idealnie, jeżeli chodzi o dźwięk. Ja nagrywam to z laptopa, jestem ciekawy, czy ta forma Wam odpowiada. Krótko, mega treściwie, konkretnie. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć!